Yo, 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 mordeczki. Jestem Maciek YouTube, czyli Ma- Maciek Szymański. Dzisiaj będziemy sobie grali. Poczekajcie. I dobra, jesteśmy, jak widzicie, jak widzieliście, ma Leona już i ma też fajnego skina do Mortisa. Patryk. No więc dobra. Zaczynajmy grę. Kolejny raz nagrywam Mobizenem. I dobra. To, i jak widzi to Sebastian Zawadzki, to pozdro, pozdro dla niego. No po prostu pozdro. Dobra. Nie, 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 ból! Nie! Aj. No jest osaczony. Tu chyba Patryk. Dobra. Dobra, jest. Odrodziłem się. Kurde, chyba użyłem ulta. A i też niedługo nie pojawi się odcinek z Warp Beta. I sorry, że tam pokazałem. No tam mam na górze. Dobra, tutaj ja trochę takim <laughs> ult shotem <laughs> porobiłem, czy coś takiego. Okej, dobra. Lecisz. Lecisz, kaktus gamer. Lecisz, kaktus gamer. Lecimy. Lecimy. Lecimy, kaktus gamer. Gier, kaktus. Dobra. Gra idzie nam w miarę dobrze. No i pyk! W nich ulta. Dawaj kaktus! Dawaj kaktus! Dawaj Patryk gamer. Gamer. Od teraz będę cię nazywał Gamer Kaktus X D. Nie! O, dobra. Śrub mu się skończył, ale Dynamike! Ma śrubka? O nie! Kurde! Dobrze, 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 dobrze! What? Jak przetrwałeś to? On to przetrwał, dobra. Bum, bum i dobrze, wygrana gierka. Chociaż było blisko do przegranej. I trochę sobie przy okazji podwieszali od mojej szesnastej rangi na niej. I w ogóle teraz mam więcej szesnastych rang tu, jak możecie zauważyć.
Mm. I jeśli zostawicie pod tym filmem aż dwadzieścia łapek w górę, rozwalcie system, to kupimy Leona i rekina Leona. Nowe, czy tak, czy nie tak, ale na pewno kupimy, jeśli zostawicie tyle łapek w górę. Nie wiem dlaczego. Dobra, chodź.
Sorry, noob. Watch out, here I come.
O, dobra.
Have much fear,
Dobra. Jakie chcesz wydarzenie? Napisz. Napisz, o, dobrze, napisz, pisz, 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 pisz. Też dzisiejszy odcinek będzie trwał chyba z czternaście minut, więc będzie długi to odcineczek. Gem Grab zadyma, a potem nagroda. I Leona pewnie weźmie. Się pochwali na odcinku moim. Jak tak, to ja wezmę Spike'a. X D. Nie, dobra. To ja biorę sobie mm, Colta. Też na Colcie mam rangę, więc będzie trudniej wygrać pewnie trochę. O matko. Weźcie tu jakieś niefajne, dobra. Wrócę po cięciu. Okej, coś się chyba zbugowało. Coś mi się zbugowało, powiem wam. Muszę sobie od nowa Brawl, Brawl Stars wejść. Też niedługo będzie odcinek z War Beta. Tyle, że War Beta poprawili teraz, że nie ma już tych robotów ani Super Saiyanów. Więc trochę słabo. Dobra. Ty kaktus! Aj. Dobra. Już sześć minut odcinek trwa. Jak szybko leci ten czas. No bo to się staje yy, jesień, no to wiadomo, jesień to... Ale pięknie ulcika wpakowałem. Po, po prostu normalnie. Nie, po prostu.
Okej, już jestem. No więc dobra. Dobra. Nie wiem, czy kogo wziąć, chyba Bibi. No solo. Dobra. Też chciałbym was poinformować, że na dwadzieścia subskrypcji będzie specjal Q and A. Dobra. Bo już chyba trzech subskrypcji nam brakuje tylko do, do dwudziestu. Więc, więc umieram. Dobra. Ajajajajaj. Zagrajmy panką. Dobra. Jak byście chcieli, to mogę nagrać jeszcze odcinek z Sebastianem. Dobra, jestem. Też zapraszam do kanału Kisir. No i dobra. Zaczynajmy grę.
Let's do this. Let's go get him. Let's go get him.
Okej. Sorry, że tam kolejny raz pokazałem, no. Ajajaj. Dobra.
Wow! Już odcinek zaraz, za dziesięć sekund odcinek będzie trwał już dziesięć minut. I za trzy sekundy, uwaga! I tym z tymi i tym niefajnym akcentem odcinek jest dziesięciominutowy. A jeszcze cztery minutki oczywiście. O dzisiaj taki dłuższy odcineczek. Taki dłuższy. Ale ją, ale tą Piperkę zaraz. Dobra, elo. Z Piperą. Oj. Bum, burum, bum, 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 bum. Dobra. Elo. O, ślurpik. Jej, obdarowali mnie ślurpem. O, jak mi fajnie. Ojejuniku. Mam ślurpa. O, i tego Franka bym porobił, chociaż już mi się ślurp skończył. Hach! Dobra. Już odcinek jedenaście minut trwa. No nie! Jaka Piper! Jejuś. Nie wiedziałam, że tak się da. Nawet. Że tak można uciec i głowa poleci do kogoś innego. Zostaw mnie. Nikt tu się nie kryje. Nikt tu się nie kryje oprócz mnie. Nikt tu się nie kryje, nikt tu się nie kryje. Bum. I bum. Oh. Oh man. Oh man. Oj, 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 oj. Ła! No nie. No i wygrał ten Bekso. Dobra. Myślę, że może to by było na tyle. Hmm, chciałbym pozdrowić Sebastiana Zawadzkiego i pa. Hej!